Tak, dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj całkiem inna sceneria. Zapraszam Was oczywiście na starcie, już na starcie na lot, na kolejną relację z lotu piątego. Jest to lot z Zielonej Góry, który się oczywiście nie odbył. Z tego względu, że była tam brzydka pogoda. Kabina została cofnięta do miejscowości Głogów i z Głogowa gołębie polecą. <clears throat> Zostały wypuszczone o 11:10 z tego co wiem i lecą już do nas, do gołębników <clears throat> właśnie z tamtej miejscowości. Jestem w całkiem innej scenerii, jak widzicie zresztą jest to tutaj, spotkałem się tutaj, muszę się spotkać z kolegą, który wymieni mi zegar. Miałem awarię zegara, taką dosyć poważną, wyrwało się to gniazdko, gdzie przychodzi antena, także muszę wymienić zegar i zaraz tylko jak to zrobię, zaraz wracam na hodowlę i tam już zrelacjonuję przylot tych gołębi. Także zapraszam Was bardzo serdecznie na kolejną tą relację z piątego lotu już z miejscowości Głogów, 250 km. Zapraszam, dobry lot. No więc tak, moi drodzy, gołębie, tak jak na wstępie powiedziałem, zostały wypuszczone o godzinie 11:10. Jest godzina 13:40. Tych gołębi raczej nie będzie. Dzisiaj jest bardzo, bardzo upalna pogoda. Lot prawdopodobnie będzie ciężki, jak to wynika również też z opinii moich kolegów. Także gołębie, można się spodziewać gołębi dopiero gdzieś około godziny 14:30. A <clears throat> teraz przechadzam się tutaj właśnie w działkach i to wszystko przemyśluję, jak tam wynikało również z relacji kolegi, który mieszka w Zielonej Górze, a który również też lotuje gołębiami pocztowymi. Nagrał film, który wrzucił do sieci, w którym jest pokazane, jaka tam była pogoda i możecie mi wierzyć albo nie, ale pogoda była tragiczna, ponieważ była tam straszna, straszna ulewa. Po prostu lało jak z cebra, oberwanie chmury, burza, więc nie było możliwości wypuszczenia tam gołębi, także niestety tak to się dzisiaj podziało. <clears throat> Chociaż według mojej opinii ja uważam, że można było ten lot z powodzeniem zorganizować jutro w niedzielę, bo nie zapowiada się jakaś tragiczna w skutkach pogoda, no ale ja jestem praktycznie pionkiem w tej grze, <laughs> więc nie mam żadnej decydującej roli, żebym mógł jakoś wpłynąć na to, żeby ktoś zmienił tą decyzję. Także niestety decyzja została podjęta na dzisiaj. Lot odbył się dzisiaj.
Lot odbył się dzisiaj właśnie i niestety będzie to lot prawdopodobnie katastrofalny. W ościennych oddziałach, z tego co relacjonował mi również też kolega, gołębi brakuje nawet w 60%. Także tak to dzisiaj wygląda. No a my w dalszym ciągu czekamy na gołębie, które powinny pokazać się tutaj, moi drodzy, dokładnie z tego kierunku. O, tak, między tymi drzewami w tą lukę. Tak trzeba patrzeć. Te gołębie powinny się pokazać właśnie z tej strony. Tutaj od północnego zachodu, a bardziej praktycznie od zachodu. Wiatr również jest taki, jak teraz widzę po drzewach, południowo-zachodni, więc spychający gołębie w prawe skrzydło na lewą stronę i zobaczymy, jak to oczywiście będzie wyglądało. <clears throat> Także czekamy w dalszym ciągu na przylot. Myślę, że do tego czasu również też nie padnie mi bateria. Trzy gołębie. Tak, moi drodzy, usiadł pierwszy gołąbek. Odbił mi się. Jest godzina 14:36. Jest to gołąb, moja najlepsza samiczka. Jest to gołąb 2918. Jest kochana. Siadła pierwsza, bardzo zmęczona. Nawet nie zdążyłem przyuważyć, jak usiadła. Także jest gołąbek. Super. Czekamy oczywiście na resztę gołębi. Jest dzisiaj ciężko. Na razie mam jednego gołębia. Odbił się o godzinie, zaraz to sprawdzimy, o godzinie 14:36 i 1 sekunda. Także tak to wygląda. Pozdrawiam i za chwileczkę czekam na resztę gołębi. Tak, moi drodzy, będzie bardzo ciężki lot, bo już to widzę. Na razie mam jednego gołębia. Minęło 7 minut, 6 i na razie pusto. Na razie czyste niebo. Także ten gołąb, ta samiczka czołowo siada już od drugiego lotu, w zasadzie od pierwszego nawet można powiedzieć. Tylko że na pierwszym locie była katastrofa, a teraz wygląda to tak, a nie inaczej. No i siada mi drugi gołąbek. Chodź, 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 chodź. Siada mi drugi gołąbek, moi drodzy. Tutaj, o, przyszły dwa. Chodź, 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 chodź. Ciężki lot będzie, moi drodzy, na pewno. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 malutki. Chodź, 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 chodź. Chodź szybciutko, chodź, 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 chodź. No chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Tak, siadły dwa. Ten drugi gołąbek na pewno jest typowany. Jest to gołąb 2924. Mogę to potwierdzić. Tak jest. A drugi 2905. Potem sobie sprawdzę, czy to są gołębie typowane i Wam za chwileczkę powiem. Na razie mam trzy sztuki. Ciężki lot, moi drodzy, naprawdę ciężki lot. Jest gorąco, jest godzina popołudniowa, 15 godzina, przed 15. Nie rokuje to zbyt dobrze. <clears throat> Będzie ciężko coś nabić, ale to nie o to chodzi. Kolejny gołąbek pojawił się za 3 minuty. Kołuje mi tutaj. Gdzieś się stracił teraz. Widziałem, że tutaj... O, siada. Chodź, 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 chodź. Chodź szybciutko, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź szybciutko. Ciężka sprawa z tym chodzeniem. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Nie wiem, czy się odbił. <laughs> Poszedł pić do basenu. Tragedia, moi drodzy. Tragedia, totalna tragedia. Chodź, malutki, chodź, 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 chodź. Nie wiem, czy się odbił ten gołąb. Tak, odbił się, to jest gołąb 2483. Również gołąb typowany. Także czekamy na resztę. No, nie wygląda to dobrze. Gołąb napił się i siedzi na dachu. <laughs> No cóż, tak to wygląda, moi drodzy. Ten gołąbek, który teraz usiadł, jego numer 2483, jest to mój pupilek, ten, z którym tak się bawię w gołębniku. Gołąb typowany z tych linii gołębi z Ardenów w krzyżówce z gołębiami Bert Morsnowski z Niemiec, z tych gołębi. No my, cóż, czekamy, moi drodzy, dalej. Na razie nic się nie pojawia. Te gołąbki tak przechodzą bardzo słabo. No, pojawił się jeden gołąb. Chodź, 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 chodź. Pięknie, pięknie pikuje. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź szybciutko, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Ciężka, ciężka sprawa z tym wchodzeniem, moi drodzy. A gołębie są bardzo zmęczone, widzę. Chodź, chodź, chodź.
Jest to gołąb 24. Jest to gołąb 2490. Był to gołąb, którego wykluczyłem z serii na drugim locie, czy na trzecim, przepraszam, bo coś mi się ten gołąb nie podobał, ale teraz widzę świat fajnie. Przyszedł, pije, widzicie go tutaj, pije boroczek. No jest ciężko, jest ciężko, naprawdę jest ciężko. Strasznie chce im się pić. No ale co zrobimy? Nic nie poradzimy. Tak to musi wyglądać. Ciężki lot, gorąco, upał. No i takie warunki, no niestety. Nie było możliwości wypuszczenia w Zielonej Górze tych gołębi, tam strasznie lało. Pogoda tam była tragiczna, moi drodzy. Miałem relację kolegi z tamtego oddziału, który relacjonował to, nagrywając film. I na tym filmie naprawdę była tragedia. Lało tam jak z cebra, oberwanie chmury totalne. No i oddział cofnął kabinę do konwojem cofnął kabinę do Głogowa. No i ten lot taki dublowany, jak gdyby znowu z tej samej miejscowości, co był przed tym czwarty lot, tak? No i tak to wygląda. A my czekamy. Czekamy dalej. Chodź, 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 chodź. Chodź szybciutko, chodź, chodź, chodź. Przyleciał kolejny gołąbek. Będę go wołał, ale będę tu musiał tak zostawić znowu tą kamerę. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź szybciutko, chodź, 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 chodź. No właź tam, właź. Właź, właź, właź. No idź tam. No idź. Ciężka sprawa, ciężka sprawa. Gołębie są naprawdę masakra. Te wchodzenie to jest tragedia, moi drodzy. 29, 25, kolejny gołąb. Nie jest to gołąb typowany, moi drodzy. No, ciężko będzie cokolwiek nabić coś. Podejrzewam, że ci, którzy mieli gołębie przygotowane inaczej, będą bili. Ja niestety miałem gołębie całkiem inaczej przygotowane. Miałem przygotowane na długi lot gołębie. Także one prawdopodobnie może być tak, że gdzieś poprzylatywały. No ale pokazują się. To jest najważniejsze, że przylatują te gołębie, chociaż jest intensywność tego przylatywania jest bardzo słaba. Bardzo słaba. Kiedyś w ogóle na wcześniejszym locie te gołębie sypały się super. Teraz tak kapią bardzo, bardzo słabo. No ale czego tu oczekiwać, jak pogoda jest niezbyt ciekawa, a poza tym ten wiatr spychający je w prawe skrzydło całkowicie na wschód, więc <clears throat> no, na południowy wschód nawet tak by można było powiedzieć, bo widzę po drzewach wiatr jest północno-zachodni, przepraszam, południowo-zachodni i zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądać. Czekamy na kolejne ptaki. Chodź, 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 chodź.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Kolejny gołąbek, gołąbek siódmy. Usiadł. Będzie wchodził, tak, fajnie wchodzi. Dobra, jest. Jest to gołąb 2909. Nie wiem, czy to był gołąb typowany, nie mam pojęcia. W każdym razie przychodzą te gołąbki. Tak co 3-4 minuty po jednym. No nie wygląda to zbyt dobrze. No ale wszystko pokażą zegary, moi drodzy. Może to nie będzie takie złe. Przyleciał tutaj, jest, siedzi sobie bardzo zmęczony. Piją, piją dużo te gołębie, naprawdę dużo. No cóż, zobaczymy. Czekamy na kolejne gołębie. Na razie jest 7 gołębi. I kapią. Czekamy dalej. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Kolejny gołąbek, ósmy. Chodź, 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 chodź. Chodź szybciutko, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Gołąb 2493. Nie był to gołąb typowany. No chodź malutki, chodź, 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 chodź. No właź, właź do gołębniczka, właź. No idź sam, idź, idź sobie, tak jest. Idź się napić ładnie. No, te gołębie są takie, czy one są takie bardzo mocno zmęczone, to tego powiedzieć nie mogę. No nie są takie aż za bardzo zmęczone, z tego co tutaj widzę. No i tak kapią, no, kapią, kapią co 2-3 minuty kolejny gołąb. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, no. A, ciężki lot będzie, moi drodzy. Tutaj zaraz zerkniemy, jak to wygląda. 14:59, 14:57, 53, co 4, co 3 minuty, co 2 minuty, tak to, moi drodzy, wygląda. No niestety. <clears throat> Nie będzie dzisiaj zbyt kolorowo, pewnie spadnę dużo, dużo na dół, no ale co zrobić? Taki mamy teraz, taką mamy pogodę, taki mamy lot. Gołębie były dobrze przygotowane, ale były przygotowane na 300, a nie na 200, 220 czy tam 240 lot skrócony. No niestety. Takie są warunki, tak to czasem bywa. Za późno trochę też ta informacja była podana może o zmianie tego lotu. No ale to co zrobić, no. Człowiek przygotowuje gołębie poniedziałek, wtorek, środa, czwartek to są już takie dni, gdzie powinien wiedzieć ostatecznie, czy coś zmienić, czy nie zmienić. I ja nic nie zmieniałem. Zostawiłem to tak, jak było. I jak jest, tak jest. No i cóż, czekamy, czekamy dalej oczywiście.
O, jest następny gołąbek. Gadamy, gadamy, a tu lądują. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź szybciutko, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. To jest gołąbek z tej linii Van de Pol. Gołębie na długi dystans. Usiadł mi. Panie Boże, tą kamerą to mnie szlak tu trafi. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź szybko, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No chodź szybciutko. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. No, gdzie ty tam chodzisz? Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. O, jeszcze jakiś samolot. Wrzeszczek. Nie wiem, nie wlazł ten gołąb chyba. Chodź, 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 chodź. Co to za jakiś fligier? Chodź, chodź, chodź malutki. No chodź. Odbił się dopiero teraz. 4 minuty spóźnienia. 29.06. Jest ten gołąb chyba typowany nawet. Także tragedia, tragedia, moi drodzy, dzisiaj ten lot. Te gołębie w ogóle. Co poradzić? Chodź, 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 chodź. Chodź, malutki, chodź, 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 chodź. Przyszedł kolejny gołąbek. Chodź, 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 chodź. I następny. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Ale to już jest po konkursie. To już jest tragedia. Siadają, ale ciężko będzie. No chodź, malutki, chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Tak, i mam 11 gołębi. Ten wcześniejszy to był 29, 28 gołąb typowany.
Także tak to wygląda, ale bardzo, bardzo, bardzo późno przyszły te gołębie. I to już jest na pewno po konkursie. Także nie ma o czym gadać w ogóle. Także niestety, ale dzisiaj będzie klapa całkowita. I tu nawet nie ma w ogóle o czym rozprawiać, bo ja tego po prostu nie widzę. No ale cóż, no. Tak wygląda lutowanie gołębiami, moi drodzy, niestety. No, a zegary, moi drodzy, na godzinę 16, więc całkowicie nie ma sensu już chyba nabijać nawet. Teraz pytanie, czy te gołębie się zlecą, bo jest 11 gołębi, a włożyłem 29, więc jeszcze brakuje 18 gołębi, także większa połowa <clears throat> nie dotarła. A jest gorąco. Do wieczora jest jeszcze oczywiście trochę czasu, ale czy one dolecą? Zobaczymy. No nic, zwijamy mandżur i lecimy na zegary. Tak, moi drodzy, witam Was ponownie po zakończeniu lotu. Jesteśmy po zegarach. Lot bardzo ciężki, moi drodzy, naprawdę ciężki lot, chociaż wiadomo, ci, co mieli ponabijać, to ponabijali punkty, także mają fajnie. No ja niestety dzisiaj, w dzisiejszym dniu słabo, zdobyłem jeden konkurs i jeden serii. Gołębie miałem w ogóle przygotowane, tak jak zresztą chyba większość hodowców u nas w oddziale. Gołębie każdy miał przygotowane praktycznie pod 300. Lot odbył się z odległości 240 km, <clears throat> więc to na pewno też rzutowało na przylot tych gołębi. Poza tym druga kwestia to była kwestia pogody. Pogoda była bardzo, bardzo kiepska, w sensie było bardzo gorąco. Gołębie musiały lecieć w takim, no powiedzmy to, upale, więc na pewno to też rzutowało na wyniki, nie? Także, no, tak jak mówię, na dzień dzisiejszy ten lot nie był katastrofalny, bo brakuje mi raptem chyba 5 gołębi, ale ogólnie był bardzo ciężki, także tyle po prostu z dzisiejszego lotu i zapraszam Was oczywiście, myślę, na kolejną relację z lotu szóstego. Myślę, że na szóstym locie pójdzie już lepiej, bo gołębie, wiadomo, będą przygotowane na ten ostatni lot tak, jak powinny być przygotowane. No teraz gołębie, tak jak mówię, były przygotowane pod 300, a lot odbył się z 240 km, Gołębie wracały w całkowicie z innego kierunku, zostały zepchnięte przez boczny wiatr północno-zachodni na praktycznie południowy wschód, tak z boku wiało im w prawe skrzydło i wszystkie gołębie zostały zepchnięte na tamtą stronę i od tamtej strony też oczywiście te gołębie wracały. Tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Wyniki oczywiście będę miał dopiero jutro, ponieważ pan kolega hodowca, który zajmuje się wyliczaniem, miał dzisiaj jakieś tam swoje zajęcia, więc go nie ma, a te wyniki będą prawdopodobnie jutro. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Dobry lot.